Dzień dobry, nazywam się Ala. Właśnie przed chwilą skończyłam egzamin państwowy praktyczny na kategorię B. Zdałam za pierwszym razem. Na egzaminie troszeczkę się stresowałam, ale to tylko taki początek, pierwsze koty za płoty. Jestem bardzo zadowolona, dość szybko go zdałam. Nie miałam jakichś większych problemów.
Słuchaj, i teraz popatrzymy tutaj. Widzę, że jakieś jedno było, jakieś potknięcie, tak?
Tak, podczas wymijania nie włączyłam kierunkowskazu podczas omijania samochodu, ale już później się pilnowałam, aby nie było z tym problemu.
Aha. No właśnie, bo ten drugi błąd niewłączenia kierunkowskazu skutkowałby niezaliczeniem egzaminu, prawda?
Tak, o tym wiem.
No to właśnie. No to a ogólnie wrażenia, jeżeli chodzi o kurs z panem Krzysztofem, tutaj widzę, że jeździłaś wszystko.
Jestem bardzo zadowolona, nie mogłam trafić lepiej. Pan Krzysztof bardzo dobrze mi wytłumaczył, maglował mnie, za co jestem mu bardzo wdzięczna. I naprawdę dziękuję, panie Krzysztofie, za tę jazdę.
To się cieszę. O, poczekamy chwilę. No właśnie, to super. To cóż, no ja ci gratuluję. Cieszę się, że jesteś zadowolona i że się udało, no się udało, no byłaś przygotowana, to się nie udało, bo tylko po prostu wiadomo było, że zdasz ten egzamin. Statystycznie my też mamy swoje jakby wyniki tutaj i też obserwujemy, że osoby, które są przygotowane, mamy tam 60% zdawalności za pierwszym razem, czyli ze 100 osób 60 zdaje za pierwszym razem, a w sumie 85 za pierwszym i drugim. Także jest dobry wynik, tego pilnujemy. Dobra, a sam egzamin długo trwał? Jak długo?
Od do 15:55, a 14:55 zaczęłam.
Aha, czyli dosyć długo jeździłaś. A jakieś takie miejsca trudne były, skrzyżowania, które ci się tam wydawało, czy miałaś...
Nie, obcykane miałam, ponieważ pan Krzysztof wczoraj miałam jazdy dodatkowe i mnie przejechaliśmy całą trasę i przejechałam wszystko na świeżo, nie miałam z tym jakoś większych problemów.
Jeszcze sobie na świeżo przejechaliście? No to super, no to super. No to cóż, jeszcze raz gratulacje, wszystkiego dobrego i powodzenia na drodze.
Dziękuję. Do widzenia.